Dzień dobry, witam wszystkich po raz kolejny na moim wideoblogu. Dzisiaj przygotowałem pewną zmianę konwencji. Nie będę dzielił się informacjami, doświadczeniami, ale zaproponuję pewną zabawę psychotest. Na temat oczywiście związany z tematem wideoblogu, czyli myślenia krytycznego. Przygotowałem pytanie, można powiedzieć retoryczne, ale właśnie zachęcające Państwa do refleksji, czy myślenie krytyczne jest potrzebne w Waszej szkole, w Waszej klasie. Nie ma tutaj jednoznacznej, oczywistej odpowiedzi. Więc jak to zrobimy? Przygotowałem około 30 pytań i proszę, żeby nad każdym pytaniem, które będę czytał, zastanowić się, czy odpowiedź Wasza będzie na tak, nie lub nie wiem. Jednak zachęcam przede wszystkim, żeby te odpowiedzi były czarno-białe, zero-jedynkowe, czyli tak, nie. W związku z tym, że pytań jest około 30, będę raczej je czytał raczej szybko, także proszę o taką intuicyjną pierwszą odpowiedź tak, nie i w miarę zapamiętanie, ile było tak, a ile było nie. Czy więcej tak, czy więcej nie. Dobrze, to tyle tytułem krótkiego wstępu, to zaczynamy. Pierwsze, czy Twoi uczniowie potrafią przewidzieć konsekwencje swoich działań? Czy Twoi uczniowie potrafią używać logicznych argumentów, aby bronić swoich racji? Czy Twoi uczniowie potrafią dostrzegać związki przyczynowo-skutkowe? Czy Twoi uczniowie są ciekawi, zainteresowani i zaangażowani podczas lekcji? Czy Twoi uczniowie są uważnymi obserwatorami? Czy Twoi uczniowie potrafią przetwarzać informacje? Czy Twoi uczniowie potrafią myśleć logicznie? Czy Twoi uczniowie potrafią zadawać pytania? Oczywiście tutaj chodzi o pytania, które pogłębiają informacje, krytyczne pytania. Czy Twoi uczniowie potrafią odróżniać fakty od opinii? Czy Twoi uczniowie potrafią stawiać hipotezy, weryfikować je i oceniać? Oraz czy potrafią tworzyć nowe informacje samodzielnie? Czy Twoi uczniowie zapamiętują na bazie zrozumienia logicznego, czy też tradycyjnego zakuwania? Czy Twoi uczniowie potrafią samodzielnie przenieść i zastosować wiedzę ze szkoły do swojego świata? Bardzo często słyszę pytanie narzekania uczniów, a po co mi to? Więc pytanie, czy rzeczywiście potrafią przetworzyć tą informację ze szkoły na swoje życie. Czy potrafią rozwiązywać samodzielnie swoje konflikty? Czy potrafią odróżniać żądania, czyli to, czego chcą, od swoich potrzeb? Czy najczęściej podczas konfliktów stosują kompromis? I czy jest to rzeczywiście najlepsze rozwiązanie?
Czy Twoi uczniowie w kłótni widzą potrzeby drugiej strony, czy raczej koncentrują się tylko na sobie? Czy właśnie upierają się najczęściej przy swoich racjach, tak? Patrzą tylko na to, co widzą. Czy potrafią nazywać emocje swoje czy innych osób? Czy Twoi uczniowie potrafią być empatyczni? Czy Twoi uczniowie z kolei potrafią być asertywni? Czy Ty wiesz, jak ich tego nauczyć? Czy Twoi uczniowie są w pełni świadomi w swoich wyborach? Rzeczywiście dokonują pełnej analizy, zastanawiają się, czy tak robią? Czy Twoi uczniowie są przygotowani do dorosłego, świadomego życia? Zwłaszcza jeśli są z poziomu gimnazjalnego, ponadgimnazjalnego, to właściwie powinni być już przygotowywani. Czy Twoi uczniowie potrafią wyznaczać sobie cele? Albo inaczej, czy potrafią spełniać swoje marzenia? Czy mają jakieś marzenia i wiedzą, jak je spełniać? Czy Twoi uczniowie potrafią planować i wdrażać w życie swoje plany? Czy Twoi uczniowie wiedzą, jak pracować systemowo, procesowo? Czy potrafią planować swoje cele krótko, ale bardziej drugie pytanie długoterminowo? Czy to potrafią robić? A kiedy już mają cele długoterminowe, czy są wytrwali w osiąganiu swoich celów? Czy raczej mają słomiany zapał? Czy kiedy już realizują jakieś plany, czy potrafią je wdrażać krok po kroku właśnie procesowo? Czy podczas pracy zespołowej potrafią ze sobą współpracować? I ostatnie pytanie, czy uważasz swoich uczniów za samodzielnych? Czy raczej tak jak na tym obrazku? Więc szybka refleksja, ile było mniej więcej tak, ile było mniej więcej nie. Przede wszystkim, czego było więcej? Jeśli odpowiedziałeś tak na więcej niż 25 pytań, czyli na zdecydowaną większość, to uważam, że Twoi uczniowie są ekspertami myślenia krytycznego i Tobie przede wszystkim należą się ogromne gratulacje. Jeśli zaś odpowiedziałeś tak na 10-20 pytań, to na pewno warto się zastanowić, czy dalej nie rozwijać właśnie myślenia krytycznego. I trzecie, jeśli odpowiedziałeś tak tylko na 1 do 5 pytań, to uważam, że Twoi uczniowie zdecydowanie potrzebują szkolenia i pracy z myśleniem krytycznym.
Więc jeśli wiesz już, czy myślenie krytyczne jest potrzebne w Twojej klasie, jeśli ono jest, to oczywiście zapraszam do naszych programów, do naszych szkoleń, zwłaszcza szkoleń online'owych na uczymymyślenia.pl lub do blogu, naszych stron internetowych, gdzie oczywiście wszystko o myśleniu krytycznym, narzędziach TOC. Także zapraszam też na Facebooka. Już niedługo rozpoczynamy kolejną edycję szkolenia, tym razem szkolenie e-learningowe. Także dziękuję. Zapraszam.